Słuchajcie, dzisiaj pierwszy odcinek z serii w pracy. Pokażę wam dzisiaj, co tutaj mam do zrobienia, ale nie tylko, nie? Bo chciałem wam też powiedzieć o kilku rzeczach tak naprawdę. Otóż, jak wygląda praca w cyrku? No bo funkcjonowanie w tej chwili, w takim, a nie innym, co nazywam cyrkiem, i to objazdowym cyrkiem bym powiedział, no to jest jakiś sztuczny system, którym funkcjonuje ten kraj. I różne kraje go przyjęły, inne mniej, <laughs> drugie bardziej. Realizuje się jakiś Polish Dream. <clears throat> I polega on na tym, że wykorzystuje człowieka do granic możliwości, zostawia go z niczym i dziękuję mu za współpracę. Nie? No chciałbym wam pokazać, jak wygląda praca w takim cyrku. Nie? No bo skoro już w nim pracuję, no to spoko, nie? Fajnie. No każdy cyrk potrzebuje dobrego klauna, nie? No to oto jestem. Chciałem wam jeszcze coś takiego podpowiedzieć. Nie podpowiedzieć, tylko powiedzieć, pokazać wam, co ja tu muszę zrobić. Potem jeszcze fajne rzeczy z tego wszystkiego wyjdą. Bo jak sami zobaczycie, rozwiązania, które tutaj są, są inne. Nie? Wiecie, tu jest mnóstwo różnego typu nasadzeń. Ja je wszystkie będę tutaj dzisiaj przycinał, formował. Cała ta trawa, wszystko, cała ta łąka jest do skoszenia. Jest tego sporo, pokażę wam mniej więcej. Nie? Dzisiaj zajmuję się jedną częścią, jutro pokażę wam drugą. Nie? Ale teraz właśnie to jest to, nie? Że skoro ja już wiem, nie? Że to wszystko to jest jakaś tam gra, jakiś tam cyrk, no to mogę się tym dobrze bawić, nie? I to jest fajne. Ja dzisiaj idę tutaj pobawić się sprzętami, które mam do dyspozycji, nie? Kosy różne inne i tak dalej. To jest dobra zabawa, nie? To może być wszystko, co robimy, może być naszą gehenną, a może być dobrą zabawą, niezależnie od tego, co to jest, nie? To jest tylko i wyłącznie czynność. Tutaj to wszystko jest do skoszenia. Tu są rzeczy do przycięcia, kolejne powierzchnie z różnymi roślinami, które też ja zakładałem tutaj, bo działam tutaj od długiego już czasu, nie? Żywopłoty. Jest i żywopłocik, dużo go nie ma do cięcia, nie? Ale jest. Cały tutaj na całej długości, tam różne też krzewy do przycięcia, tu jest żywopłot, tam żywopłot, tu różne krzewy, tam różne krzewy. Jakiś tam grochodrzew, jakaś sosna, na środku dąb, symbol, herb Wałbrzycha, nie? Piękny, z piękną energią. <clears throat> Też przeze mnie sadzony. Pięknie rośnie, rozrasta się. Słuchajcie, To, co tu widzicie, w ogóle malwa jakaś na środku pięknego koloru w ogóle wyrosła. To jest coś niesamowitego. Dziurawce, kończyny, krwawniki, wrotycz gdzieś tam była, różne, najróżniejsze rośliny, wyki jest tutaj mnóstwo, proszę zobaczyć, ale no jest absolutna petarda. Może mnie być trochę nie słychać, bo jest wiatr. A chciałem wam powiedzieć jeszcze taką rzecz, że pokażę wam oczywiście skróty gdzieś tam jakiegoś tego, co się dzieje, nie? Ale to jest też wynik oszczędności, nie? Oszczędności spółdzielni, w której sobie tutaj też mieszkam, funkcjonuję, nie? I przy okazji coś tam robię. I fajnie się współpracuje. Ale jak sami zobaczycie, ile tu jest do zrobienia, a jak to wygląda, jeżeli chodzi o jakąkolwiek <laughs> zapłatę, to zobaczycie, dlaczego mówię, że pracujemy w cyrku, nie? Dlaczego funkcjonujemy w jakimś cyrku. <laughs> Druga rzecz jest taka, nie? Na dzień dzisiejszy stwierdziłem, że absolutnie zatrudnianie kogoś w tym kraju dzisiaj to jest jakiś absolutny nonsens. Koszty są jakieś tak absurdalne, że nie wiadomo, jak duże pieniądze musiałbym brać za taką robotę. Nie? I stwierdziłem, że nie. Robię inaczej. I dzięki temu mam czas, żeby coś dla was nagrać z tej pracy. Oczywiście nie wszędzie, bo prywatni klienci raczej sobie nie życzą. Może wyjątkowo pojedynczy będą chcieli, żebym coś nagrał, nie? Ale tu to jest całkiem inna bajka, nie? Ten dąb akurat na tapecie. Piękny, fantastyczny. Z super energią, nie? Ja się śmieję, ja tu dzisiaj... No i oszczędności, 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 nie? Słuchajcie, zarząd jest już tak, zarząd jest już na emeryturze, nie? Tak wygląda to w spółdzielniach różnego typu. Mam wrażenie, że on się zaraz po prostu <laughs> naturalnie wykruszy i nastąpią zmiany i tyle. I to jest aż tak proste, nie? Że nic nie trzeba robić, natura sama wszystko zrobi za mnie, razem ze mną w jedności z naturą. Nie? I <clears throat> zabawne jest to, że ktoś to traktuje jako utrudnienie. Nie? To, co tu jest, w sensie niektórzy tak myślą, że to jest ojej, duża trawa, ciężka praca. Nie. To jest praca dla ziemi, to jest praca dla przyszłości, to jest praca dla pokoleń przyszłych, to jest praca, która zostawi Coś więcej niż pieniądze. Pieniądze są absolutnie nic nie warte. To zostawi planetę w lepszym stanie. Nie? Czy moja praca to robi? Nie? Czy co ja zostawię moim dzieciom? Ostatnio ktoś mi zadał takie pytanie, nie? Planetę w lepszym stanie. Poprzez to działanie. To jest pokoleniowe dziedzictwo, to co ja robię. I powiem wam tak, dziś tu w Polsce żaden system nigdy się nie przyjął i nigdy się nie przyjmie, bo tu żyją wolni ludzie. Tak po prostu. I niewolnictwo, no nie. Po prostu nie. Więc ja dziś idę dobrze bawić się na sprzętach. Pokażę wam część, pokażę wam jakieś etapy tego wszystkiego. Pewnie ze 3-4 godziny zajmie mi skoszenie tego. Łącznie to jest około 4000 metrów kwadratowych. Dziś zrobię połowę. Jutro drugą połowę. Też wam pokażę. Też jest w pięknym stanie. Chciałbym tu więcej różnego typu nasadzeń. Można by tu dosadzić tego typu rośliny, które na przykład dają orzechy, dają jakieś owoce. Z tego względu, żeby chociażby na przykład przyciągnąć tutaj fajne zwierzęta, wiewiórki. Czemu nie, nie? Z tamtej strony wam pokażę, już 3 orzechy włoskie udało mi się wsadzić. Oczywiście na własny koszt, bo tak, nie? No bo tak tu jest. Jak coś chcę zrobić, to muszę wydać na to pieniądze. Akurat udało mi się nie, ale to opowiem wam tą historię, jak już będę przy tych orzechach, nie? I no co? Czas zacząć show. No witam was z krótkiej przerwy. Wam pewnie wieje mocno wiatr. Nie wiem, czy będzie mnie dobrze słychać, ale to nie ma znaczenia. O, kot. Jak widzicie, skosiłem sobie trawnik, nie? O, połowa dnia, ja się zwijam na obiad, tak naprawdę. Wracam i te powierzchnie do pielęgnacji tutaj zostają, nie? No i to sobie dzisiaj jeszcze zrobię, nie? Takie trzy ja wam pokażę, jak one tu wyglądają w tej chwili z grubsza. Te wszystkie krzewy, no takie kulki tak sobie wymyśliłem raczej. Mógłbym dowolny kształt teoretycznie uzyskać, ale wymaga to pracy, nie? Że tutaj są takie różne ciekawe i mniej ciekawe roślinki. Tu na tej powierzchni to za dużo roboty nie ma, dużo pracy dla mnie. Tamte tawuły z przodu. Na tej ostatniej jest sporo.
No i spoko, jak widzicie, trawa skoszona. Dosyć duża, bo to jest 3-miesięczna trawa, nie? 3 miesiące. I ona nie idzie tak łatwo, nie? Nie jest aż tak no, szybko. Nie? Słuchajcie, chcę wam pokazać, że można nawet samemu. No to wszystko, te żywopłoty i to wszystko, to jeszcze do zrobienia na dziś, nie? I ja tak trochę tym, co tu robię, chcę co niektórym, którzy można by powiedzieć, że złorzeczyli, nie? Złorzeczyli, źle życzyli, jest trochę zamknąć gębę. Może to takie chamskie, ale tak jest. Pokazać, że można. Można wszystko. Do zobaczenia na następnych ujęciach. Kontener na trawę mam już zamówiony, jutro sobie przyjedzie. Na wszystkie te odpady, nie? Żeby nie wozić, żeby nie jeździć. Kotek. Kojarzę cię. Zmykam na obiad, do zobaczenia przy żywopłocie. Jutro na pewno pokażę wam taki fajny żywopłot, dosyć spory, i pokażę wam, jak można go zrobić szybko. To jest żywopłot, który nie miał być żywopłotem, ja zrobiłem z niego żywopłot, bo żywopłot z klona srebrzystego dość wyjątkowa sprawa, ale da się. No bo nie chciałem zrobić czegoś takiego, że 10 metrów, chyba nawet nie, od czteropiętrowca zostałby posadzony szpaler klona srebrzystego, to duże drzewo, nie? <clears throat> Zasłoniłyby całkowicie światło, wszystko. Więc żeby tego uniknąć, zrobiłem z niego żywopłot. Pokażę wam jutro, jak można go dosyć szybko wypielęgnować, jak to idzie, nie? Może nawet nagram część, nie? Przynajmniej. To na razie. Do zobaczenia. Witam was, nie wiem, jak mnie będzie słychać, ale to nie ma znaczenia. Wiecie, przycięte z grubsza, jeszcze nie sprzątałem. Jest już dziś późno.
Jest koło 17, stwierdziłem, że to za dużo. Nie chcę ludziom tu hałasować, nie? Wiecie, ludzie wrócili z pracy, a hałas jest okrutny. Nie wiem, czy wy lubicie, jak ktoś wam hałasuje kosą pod domem, bo ja nie lubię. Dlatego jak ja to robię, to mam dobry fan, a nie muszę tego słuchać, nie? Bo dźwięk jest no, tragiczny, nie? Czy kosą, czy tymi nożycami, czy dmuchawą, czy czymkolwiek, nie? Bo to wszystko w ten sposób, nie? Będę sobie to sprzątał za 2 dni z tego względu, że jeszcze będzie miejsce na jakieś drobne poprawki. To wyschnie, jest dobra pogoda, wieje wiatr w tej chwili, trochę świeci słońce, szybko powysycha. Będzie dużo lżejsze, rozsieje się, a na roślinach będzie widać, co jeszcze zostało suche, nie? Bo teraz świeże jak jest ścięte, to wygląda tak samo jak nie ścięte, nie? Powiem wam, na takich powierzchniach w ogóle, w ogrodzie, klucz to jest, mam wrażenie, <clears throat> jeżeli tego typu rzeczy są, nie doprowadzić, żeby rośliny się przerastały między sobą, nie? Żeby trzymać je tak, żeby one miały swoje miejsce i ograniczać je w pewnym momencie, bo jeżeli się zaczynają przerastać, to <clears throat> zaczyna się robić kosmos, nie? I wtedy już się zaczyna robić problem, ogród się zaczyna robić problematyczny, ciężko jest go w ogóle ogarnąć, nie? <clears throat> Słuchajcie, no korzystam sobie z tej energii, jaką tu generuję. No i żywopłocik też oczywiście machnąłem, tam widać też kuleczki porobione. Akurat kuleczki tak mi jakoś łatwiej, szybciej można by powiedzieć. Góra, dół. No i fajnie. <laughs> Ja sobie <coughs> dzisiaj nie kończę jeszcze dobrej zabawy. Jadę jeszcze na rower. Dlaczego by nie? Dzisiaj funkcjonuję, jakbym był w jakimś transie, ale jest inaczej, nie? Po prostu ilość energii pochodzi ze źródła. To ciało jest tylko narzędziem, nie? To nie jest i fokus, atencja na sobie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Gwarantuje mi to, że mam tą energię, nie? Bo rozpraszaczy nie ma, nie? Wiecie, słuchajcie, odkąd pozbyłem się w ogóle pomocników, to nie ma tych rozpraszaczy i lecimy, nie? Tylko jak już jestem, bo tak jak mówiłem, chcę idę, nie chcę nie idę, nie? Dziś mam misję, w tym tygodniu mam konkret, że tak powiem, rzeczy dzięki tej pracy tak naprawdę do zmanifestowania i cieszę się, że mogę to dzisiaj tu zrobić, nie? Tu i teraz, nie? Bo to jest piękne, fantastyczne, tworzę coś, a przy okazji tworzę rzeczywistość na innym poziomie.
Robiąc sobie to, wkładam energię w to i jeszcze coś, nie? Więc fantastyczna taka koegzystencja umysł, ciało, duch, nie? No i super. <laughs> Słuchajcie, do zobaczenia jutro. Jutro wam pokażę, jak to wygląda gdzieś tam z przodu, mniej lub bardziej. Na razie, do zobaczenia. Cześć.